Frania zapisała się na siłownię. Poprosiła Lakiego, aby kupił jej cukierki na odchudzanie. Frania znika. Laki myśli, że Frania zginęła. A co jest prawdą, to dowiesz się, jak obejrzysz do końca odcinek. Życzę ci miłego oglądania. O, jak tu pusto. Patrzę na prawo, na lewo, bo chcę przejść przez ulicę. Wcześniej tu tyle aut jeździło, teraz tak puściutko. Dobra, przechodzimy po pasach i lecimy. Słuchajcie, muszę kupić, biegnę szybko, lecę do sklepu, kupić jakieś zdrowe rzeczy. Postanowiliśmy z moją dziewczyną, że będziemy się zdrowo odżywiać. I polecę jakieś warzywa może, kupię jakieś pszeniczne bułeczki. A tutaj co się wyrabia? Halo, dzień dobry, przepraszam, czy ja przeszkadzam panu?
Dzień dobry, dzień dobry, nie, ja tutaj właśnie coś tu czyściłem, te moje zbrojeczki. Czego potrzeba tutaj w sklepie dzisiaj z rańca?
Z rańca jak śmietańca, proszę pana, poproszę coś zdrowego i odżywczego.
Wow, no to proszę bardzo, dzisiaj dostaliśmy dostawę nowych paczek świeżych warzyw i w ogóle tutaj bułeczki pełnoziarniste. Proszę sobie zabrać, którą paczkę się chce.
O, w takim razie ja poproszę dwie takie i tutaj taką ziarnistą.
Mhm.
Proszę bardzo, płacę pieniążki.
O, bardzo dziękuję.
I dziękuję, to do widzenia, bo dzisiaj jest ważny dzień dla mnie i dla mojej dziewczyny, bo od dzisiaj się odchudzamy.
Wow, no to będziecie chudziutcy jak patyki. No dobra, to powodzenia.
No dzięki, siemka.
Siemka.
Wow, słuchajcie, kupiłem już. Jeśli chcecie, żebym miał więcej pieniążków i żebyśmy jakiś fajny prezent Lakusiowi i Frankowi kupili, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to się równa więcej pieniążków na naszym serwerze, a ostatnio mało łapeczek w górę i subskrypcję klikacie i dlatego mamy tak mało pieniążków. Dlatego postarajcie się teraz wbić dużo i może kupię jakiś ciekawy prezent Lakusiowi. Hej Franiu, hej Franiu!
O, hej, Laki, i co tam? Wróciłeś właśnie z zakupów? Co tam kupiłeś? Co tam kupiłeś?
Proszę bardzo, kupiłem pyszne, pożywne jedzonka, zdrowe warzywa, owoce, no i pszeniczne ogólnie jedzonko.
Wow! Ale to nie kupiłeś żadnej czekoladki, może jakąś nutellę albo coś takiego? Nic?
Nie, nie ma mowy, nie ma mowy, jak już powiedziałem, Lakuś, od dzisiaj zdrowe żywienie tylko, bez słodyczy, tylko samo zdrowie.
No.
Będziemy tą kapustę jeść w tym i te jabłka.
Co jest? Co jest tam? Królik?
Ja też, tata.
Będziemy kapustę jeść, no i nie
No
Ja nie
ma mowy.
dobrze, Synuś, posłuchaj,
jestem królik.
Jak możesz, rozpakuj zakupki, Franiu.
będziemy jeść zdrowo.
Ja idę zobaczyć, co tam u Franka. O, Franiuś jak się bawi, o, słodziaczek.
Dobrze.
Franie, Franek, Franek. Ej, słuchajcie, ostatnio ogólnie słyszałem, że jest coś takiego jak jakieś cukierki odchudzające. Czy słyszeliście o czymś takim?
No właśnie, ja też słyszałam reklamę o tym i miałam taką prośbę do ciebie, czy byłbyś w stanie pójść do pobliskiej apteki, tutaj niedaleko naprzeciwko drogi i byś kupił mi je, bo ja ogólnie chodzę na siłownię i w sumie to myślałam, że z siłownią to będzie bardzo dobrze działać.
O, no to dobrze, bo to są takie fit cukiereczki, które pomogą ci się odchudzić i pomogą utrzymać nam zdrowy tryb życia. To ja już lecę, pędzę szybciutko.
Dobrze, i zapytaj się lekarza, jak to działa wszystko. I mi przynieś, a ja pojadę już na siłownię.
Dobrze, dobrze. Dobrze, to leć, idziesz już na siłownię, to idź poćwiczyć, w sumie racja.
Poczekam, aż mi dasz tabletki.
O, witam doktorze, witam tutaj aptekarza pana.
Dzień dobry! Witam, witam bardzo serdecznie. Czego potrzeba tutaj? Może jakiś potionkę na szybkość albo na skakanie?
Poproszę pyszne cukiereczki nowiutkie na rynku, które mają na celu umilić czas oraz ulepszyć samopoczucie oraz zdrowie i pomogą w odchudzeniu mojej kobietki. Proszę, tutaj słyszałem o tych cukiereczkach na odchudzenie. O, widzowie tutaj kliknęli łapeczki i subskrypcje.
Tylko, tak, ale wiesz co?
Proszę bardzo.
Musicie ciężko uważać na te wszystkie, na te cukierki, bo one, jeżeli za zbyt dużo się ich zje, no to będzie wtedy troszeczkę, mogą być różne efekty uboczne, można się zmniejszyć, można umrzeć nawet, wiesz? Więc musicie uważać.
Ojejku. Dobrze, to poproszę te cukiereczki. Wow, to kolorowe cukiereczki, ale pan ma w ogóle ogólnie fajną tą taką spluwkę, taki coś do czyszczenia. Słyszałem, że wcześniej to pan czymś czyścił, jakieś kurze czy coś.
A, tak, bo to proszę przyjść tu w następnym odcinku, to panu to podaruję.
Dobrze, o, widzieliście, oglądajcie następny odcinek. A ty, Franiu, nie miałaś być na siłowni?
No, poczekam na tabletki, aż mi dasz, bo chciałam przed siłownią zażyć.
Proszę bardzo, tylko pan powiedział, że nie można ich w dużej ilości brać.
O!
Dwie na dzień maksymalnie, nie można ich dużo zjeść, Franiu, bo mogą być tego jakieś skutki uboczne, wiesz?
O, tam. Tam, ja to na spokojnie sobie przed siłownią zażyję i sobie dużo zjem. Dobrze, posłuchaj, ty ogólnie byś musiał...
Nie. Nie możesz dużo, bo nie można. Proszę, na siłownię jedziemy. Czy ja coś miałem w domu zrobić, Franiu, dzisiaj?
No właśnie, chciałam ci powiedzieć, że musisz się domem zająć, by trzeba było okna wymyć, wymienić i no i trzeba troszeczkę zmodernizować ten dom.
No dobrze, dobrze. To jeszcze tutaj u wujka Kazika postawię znicz, żeby wszystko było mu dobrze się wiodło. Dobrze, okej.
Dobrze.
Tutaj jeszcze okej, tutaj jeszcze pięknie pamiętam tutaj dobre czasy. Dlatego o, wszystko fajnie. Zobaczę jeszcze.
<laughs> Zjem sobie tutaj tabletki, parę, jedną, drugą, trzecią.
Frania... O, Frania już sobie je sobie cukiereczki.
Frania, dawaj na trening! Dawaj szybko na trening, wskakuj na bieżnię, lecimy!
Dobra, dobra, już jestem na bieżni? Dobra, to lecimy.
Wyczyszczę tutaj okna.
Dawaj, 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 dawaj!
Pucu, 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 pucu.
Szybciej, szybciej, szybciej!
Wyczyszczę okna. Okej, widzę tam jak biegnie. Wow, naprawdę.
Ej, Frania, ty chudniesz w oczach, powiem ci.
Chyba wracam. Tak? Naprawdę widać progres? No to fajnie.
Mhm.
Ale jestem zmęczona.
Patrzcie, jak biegnie moja dziewczyna.
Dawaj, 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 dawaj.
Aż sobie wzięła jakiegoś trenera.
No, już biegnę, ja już czuję, jakbym na Mount Everest biegła.
Wow. Dobra, nieważne. Wyczyszczę tutaj okno, okej, jeszcze w tym
To ja idę już do recepcji, wiesz?
Dobrze.
wyczyszczę okno, okej. Miałem wyczyścić dzisiaj okna, ale wiecie co, też bym poćwiczył dzisiaj na siłowni. Spróbuję w ogóle co tutaj dostałem ogólnie od tego pana. Widzicie, takie małe ogólnie cukiereczki, bardzo fit. Dobre, dobre, no. Dobra, idę zobaczyć, jak tam ogólnie ćwiczenia na siłowni i zobaczymy, może pan trener już tak naprawdę wyćwiczył Franię w 100%. Franiu? Franiu, jesteś tutaj? Przepraszam, czy widział pan może taką różową kobietkę, co tutaj przed chwilą ćwiczyła?
Oś. No siemanko, siemanko, myślałem, że na trening przyszedł. Ja tu szukasz jakiejś dziewczyny. No była tutaj z nią wcześniej troszeczkę. No ale powiem ci, że nie zauważyłem, jak wyszła. Ale raczej nikt nie wychodził, powiem ci.
Dziwna sprawa. Frania, jesteś tutaj, może ja cię szukam. Słuchaj pan, bo ona ogólnie brała takie cukiereczki na odchudzanie, czy nie?
No coś tutaj mówię, ale to chyba był taki po prostu taki przedtreningowy napój, żeby lepiej się czuć na treningu, ale nie wiem, nic mi o tym nie mówiła.
Ha.
Dzień dobry. Stało się coś, bo ja tu jestem ochroną, nie wiem, czy pan ma tu karnet wykupiony.
O, Steve, tak, ja jestem ochroną, siema Steve'ek. Słuchaj, ogólnie jest sprawa przed chwilą. O, sprawdźmy monitoring.
Dobrze, już tutaj panu rzucam. Proszę bardzo, ja tu jestem takim Steve'em siłowniowym tutaj, jako ochrona pracuję. Ja pan posprawdza tutaj sprzed godziny, czy wszystko w porządku. Powinno być raczej wszystko w porządku, no nie wiem. A to o co panu chodzi? Co chce pan sprawdzić?
Zgubiła się moja kobieta, tutaj przed chwilą była, a już jej nie ma, no nie wiem, zgubiła się, zaginęła, ja się strasznie boję o nią, czy coś jej się stało? O, może ona tu jest gdzieś, Frania, jesteś tutaj? No nie ma jej, tutaj na monitoringu też nie ma, idę ją szukać, muszę ją szybko znaleźć jakoś.
No niech pan może na policję pan pojedzie, bo jak się coś stało, nie daj Boże, umarła, to...
Wiem co, dzwonię do kumpla. Ty, słuchaj, kumpel, z policji ty jesteś, pamiętasz co?
Kumpel.
No, siemanko, siemanko, ej, jestem akurat tu, się tak zdarzyło, że przeglądam właśnie tutaj osiedle.
O, dzwoniłem do ciebie, a ty właśnie tutaj przyjechałeś.
Przyjechałem. No wiem właśnie, no bo ja <laughs> czytam ci w myślach. Ja jestem na straży prawa. Wiesz co, no co chciałbyś się dowiedzieć?
Moja dziewczyna Frania, znasz ją dobrze, nie? Była tutaj na siłowni?
No przecież.
Zniknęła. Nagle jej nie ma, normalnie gdzieś wyparowała.
No bo no ja przeglądałem tutaj nasze osiedle, byłem na ośce i właśnie ją podwoziłem tutaj na siłownię. Ostatnio. Nawet ja byłem raz tutaj na siłowni.
Serio?
No i nie wiem, może się straciła.
Słuchaj, musimy ją jakoś znaleźć. O, siema duży. Musimy ją jakoś znaleźć. Wiesz co?
Dobra.
Ona gdzieś tutaj jest. Weź posiłki, jak możesz jeszcze więcej posiłków, żeby wszystkie służby zaczęły szukać mojej dziewczyny.
A,
Ja może gdzieś tutaj się rozejrzę po okolicy.
Laki, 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 a co się stało?
Dobra, to ja jak prawdziwy policjant pojadę.
Co się stało? Szukasz Frani?
Frani szukam, skąd wiedziałeś? Ty wiesz coś może na ten temat?
No słyszałam właśnie teraz, jak mówisz, no wiesz co, ja ostatni raz, kiedy ją widziałem, to ja pamiętam, ja z nią ćwiczyłem na siłowni i pamiętam, ona biegała na bieżni, ja tam sobie, wiesz, dźwigałem moje bicki, ćwiczyłem, uhu, ale chodzi o to, że pomagałem jej w ćwiczeniach, a ona powiedziała, że sobie tylko zażyje jakieś cukierki odchudzające, no i zaczęła dalej ćwiczyć, a ja poszedłem do ubikacji i jak wróciłem, to już jej nie było.
Właśnie.
Nie wiem, co się stało, ale to znikła?
Słyszałem, no zniknęła, no nie ma jej, kompletnie nie ma jej. Ja już nie wiem, co zrobić, wiesz co, duży, no nie ma jej. Z nią się coś stało, no musimy coś zrobić szybko.
To może... A to może ktoś ją widział, nie wiem, na osiedlu tutaj gdzieś. Patrz, popytajmy się może ludzi.
Przepraszam. Proszę pana.
Bo, dzień dobry, witam. Co się dzieje, bo ja jestem zmęczony, wracam do domu z takimi tobołami, widzicie, bułeczkami fajnymi.
O, zdrowe żywienie, pełnoziarniste, bardzo dobrze. Mam pytanie bardzo ważne. Czy widział pan może taką różową dziewczynę? Gra tu czasami na naszym serwerze, czasami rozbudowuje mój domek, ale zniknęła, teraz jej nie ma nigdzie.
Właśnie.
No, z siłowni, nie wiem, czy z siłowni tam ktoś wychodził, ale widziałem tutaj, jak spacerowałem jakąś taką różową mróweczkę, co tak biegła i tak darła się.
A, Laki, słyszysz, on jakieś brednie mówi, jakieś brednie. Już starszy człowiek zmęczony zapewne i nie wiem, coś mu się wydaje.
Różowe mrówki? Co ty w ogóle, panie?
To mi się nie wydaje. Nie, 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 wszystko to jest prawdziwa informacja.
Czy pan może okulary założy? Bo, czy to jest możliwe, różowe mrówkę? Ty, różowa mrówka? Nie, no niemożliwe to jest, wiesz co? Wiesz co, nie...
Niemożliwe.
<laughs> Co my teraz możemy zrobić?
No i to No, nie mam pojęcia, no a i co jeśli się coś gorszego stało? Może już jej nie ma z nami tutaj.
Może jej nie ma. Wiesz co, dobra, musimy to wszystko przygotować. Pójdziemy do księdza i przygotujemy całe spotkanie ogólnie odnośnie tego wydarzenia, że moja Frania zniknęła. No ja nie wiem, masz może jakiś wóz? Chodź mi pomóż przygotować.
No dobrze, dobrze, już idę z tobą, ci pomogę przygotować i może w tym momencie też pójdę poinformować Lakusia. Tutaj siadaj szybko.
Nie, nie, nie. Lakusia jeszcze nie poinformowuj. Nie, niech Lakuś sobie żyje na razie w spokoju, że jego mama, bądźmy dobrej myśli, że Frania jeszcze znajdzie się. Frania jeszcze na pewno się znajdzie. Wydaje mi się, że ona gdzieś tutaj jest z nami, ale no musimy ją poszukać trochę bardziej, ale na wszelki wypadek księdza się spytamy. Proszę księdza, chcielibyśmy...
O, dzień dobry, witam w moim kościele. Słucham, może na tacę coś tutaj wrzucicie?
No chcielibyśmy tutaj... Na tacę, no oczywiście, że tak, proszę bardzo, proszę księdza. Mamy taką sprawę, bo moja Frania najwidoczniej nie żyje i nie ma jej nigdzie.
Ale przykra informacja. Trzeba będzie zrobić chyba pogrzeb, tak? O to chodzi?
No ja nie wiem, duży czy to jest...
No.
Ona na pewno, ja wierzę, że ona gdzieś jest. Ona gdzieś na pewno jest tutaj z nami, tylko...
Nie no, Laki, Laki, posłuchaj, jest mi naprawdę przykro mi ci to mówić, ale musimy się chyba z tym faktem już tutaj tak pogodzić.
No dobrze.
Niestety. Ale...
Tak.
Kogoś tam widzę na tym grobie. Małą różową mrówkę widzę, zobaczcie tylko na to.
Wow, a kto to jest?
<laughs> Ja nie widzę, ja muszę do okulisty.
Frania?
Ma ktoś tu może lupę?
To Frania! Ej, to Frania jest! Słuchajcie, to jest Frania! Patrzcie, ej, Frania, chodź! Chodź z nami, ej! Frania! Ej, nie wierzę w to, ona serio cały czas z nami była, czyli ona żyje, tylko po prostu zmniejszyła się do rozmiarów mrówki, bo zjadła za dużo tabletek chyba, znaczy tych cukierków.
Patrz. Ej, to... Tak, to ten starzec miał rację i dlatego ja jak z nią ćwiczyłem i poszedłem do ubikacji, to ona po zażyciu tych cukierków tak się zmniejszyła, że jej nawet nie widziałem.
Frania, jest! Jesteś, ty naprawdę, jak ja się cieszę, chodź! Musimy iść do lekarza z Franią, wiesz, duży, bo to tak nie może być. Chodźcie, chodźcie. Frania, słyszę cię spokojnie już.
Laki! Laki! Posłuchaj, próbuje mnie zjeść, myśli, że jestem dżdżowniczką!
O nie, papuga!
Myśli, że jestem dżdżowniczką!
Papuga! O nie, papugo, zostaw Franię, Frania, uciekaj szybko za mną! O nie, zaraz papuszka zaraz zje. O nie!
Ale ta papuga myśli, że jestem dżdżownicą.
Ej, papugo, zostaw, zostaw moją dziewczynę, to ona nie jest dżownicą, to jest normalny...
Ja nie jestem dżdżownicą.
Właśnie, szybko uciekajmy, Franiu, chodź za mną, bo cię goni cały czas ta papuga, ta papuga cię goni, uciekajmy.
Biegnę czym prędzej w nogach. Lecę.
A co się stało ogólnie, że tak się stało, że właśnie, że ty się zmniejszyłeś do takich rozmiarów, co się z tobą stało?
No posłuchaj, nie posłuchałam ciebie i wzięłam troszeczkę więcej tych cukierków, bo one mi tak strasznie smakowały, że zmniejszyłam się do takich rozmiarów. Pamiętam jeszcze, duży mnie nie potrafił zauważyć i ja uciekałam przed nim, bo chyba prawie mnie zdeptał nawet.
Ojejku, ty jesteś naprawdę wielkości mrówki. Chodź do pana lekarza, on na pewno coś poradzi, bo jak dał nam te cukierki na odchudzanie, to na pewno teraz wie, jak to wszystko odwrócić.
No, na pewno musi wiedzieć, na pewno będzie mieć jakieś lekarstwo na poszerzenie albo na coś takiego.
Proszę pana.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Przychodzę tu ze skargą, ponieważ te cukiereczki niby na odchudzanie, niby nie.
Jak zadziałały fajnie cukiereczki?
Proszę zobaczyć, przed wejściem stoi moja żona, tylko proszę nie za szybko. Ona jest malutka jak mrówka, przez te tabletki, przez te cukiereczki pomniejszyła się.
Mhm, mhm. Gdzie ona jest?
Uwaga, tu jest, przed wejściem.
Gdzie ona jest? Jo!
Tu jestem, tu jestem!
Tutaj jest! Ja cię kręcę, ale malutka Frania. Dobra, to może mam takie lekarstwo, to może ja ją tutaj takim narzędziem potraktuję i no i ona się tutaj zaraz w tym miejscu zmniejszy.
O nie, to ja się muszę ten rozebrać.
Dobra, to 3,
Laki, proszę cię, odwróć się, odwróć się, nie patrz teraz.
tak, 3, 2,
Frania, ty się, no co ty, Frania, ogólnie trzymaj się i będzie z tobą dobrze. Tutaj pan doktor zaraz wszystko to zreperuje, żeby było z tobą wszystko dobrze, żebyś powróciła do normalnej wielkości.
cyk. Mhm, dobra, no to 3, 2, 1.
No dobrze, dobrze.
Wow.
Wow!
Jo. I proszę bardzo, Frania tutaj, Frania cała i zdrowa, wszystko w porządku, więc
Frania, wszystko z tobą okej?
Jestem.
Przecież martwiłem się o ciebie, już byłem u księdza.
Laki, już jestem normalna. Patrz, jakie... To jest niemożliwe. O, dziękuję, panie doktorze, za wszystko. Ja nie wiem, już nigdy więcej tych tabletek, tych cukierków na odchudzanie. Pan ma, panie, tu wszystkie i dość.
to dziękuję bardzo.
Taki lepiej faktycznie zdrowe odżywianie, bez słodyczy i bez tych tabletek na odchudzanie.
Frania, ja się tak o ciebie martwiłem, jejku, tęskniłem za tobą. Wiesz co, szukaliśmy cię wszędzie, nawet policję wezwałem, teraz musimy iść na policję, powiadomić ich, że to już wszystko tak jakby jest powróciło do normalności.
Naprawdę? Ojeju, ty nawet policję wezwałeś po mnie, ale z tym pogrzebem to chyba trochę przesadziłeś. Nie tak szybko się mnie pozbędziesz. <laughs>
Oj, bez przesady, chodź, musimy się dobrze odżywiać. Wiesz co, może powiadomilibyśmy tego kumpla Rudego o tej całej sprawie. W ogóle dobrze, że Lakusiowi nic nie mówiłem i Frankowi, bo było oni naprawdę, nie wiem co oni zrobili.
O nie. No ja nie wiem, jak oni by zareagowali na tą sytuację.
Po prostu to jest jedna wielka masakra. Ale na całe szczęście wszystko już to się rozwiązało. Teraz tylko musimy faktycznie iść na tą policję i powiedzieć, że mnie nie szukali, bo ja jestem.
Tak, i na lewo i prawo cię szukałem, chodź, na siłowni byłem, teraz na siłownię idziemy, chodź ci pokażę ogólnie, gdzie myślałem, że jesteś. Ja na początku sobie myślę, ty no jak byłaś na siłowni, to przecież możliwe, że jesteś na siłowni. I tu cię szukałem, wziąłem normalnie monitoring, na monitoringu nic nie było widać i martwiłem się o ciebie, ale całe szczęście, że już wszystko doszło do normalności.